Przed Tobą medytacja, która poprowadzi Cię przez jedno z najciekawszych ćwiczeń pozwalających odkryć prawdę o sobie. Jeśli poważnie podejdziesz do tego ćwiczenia, przez chwilę będziesz miał, miała okazję dotykać swoich najgłębszych i najbardziej podstawowych wartości. Być może pierwszy raz zdasz sobie z nich sprawę. To ważne, ponieważ one kierują naszymi decyzjami. Są jak program, który został wgrany w nasze umysły. Poznanie ich to klucz do życia w zgodzie ze sobą, do odnalezienia swojego celu i doświadczania prawdziwego szczęścia. Bo tylko wtedy, gdy wiesz, co jest dla ciebie najważniejsze, możesz budować życie, którego naprawdę chcesz. Często żyjemy w biegu. Podejmujemy decyzje pod wpływem chwili. Nie zastanawiamy się, czy są zgodne z tym, kim naprawdę jesteśmy oraz czego chcemy. Ale co by było, gdybyś mógł, mogła na chwilę zatrzymać się i zobaczyć, jakie wartości naprawdę kształtują twoje życie? Czy twoje codzienne wybory są zgodne z tym, kim chcesz być? Za chwilę wykonasz te ćwiczenie, które pozwoli ci to odkryć. Ćwiczenie, które może ujawnić rzeczy, o których nigdy wcześniej nie myślałeś, nie myślałaś, ale które są kluczem do szczęścia i spełnienia. Ale zanim do tego przejdziemy, przygotujmy ciało i umysł poprzez odprężenie i skupienie w stanie medytacji. Usiądź wygodnie lub połóż się prosto. Ręce możesz ułożyć wzdłuż ciała lub na klatce piersiowej. Zamknij oczy. Wypuść całe powietrze, jakie masz w płucach, a następnie weź głęboki, pełny wdech przez nos i spokojnie wypuść powietrze. Postaraj się, by każdy oddech był nieco dłuższy, ale wciąż komfortowy.
Rozluźnij czoło, szczękę, całą twarz. Pozwól barkom opaść. Rozluźnij mięśnie między łopatkami. Rozluźnij dłonie, jeśli są zaciśnięte. Jeszcze jeden głęboki wdech i powolny, odprężający wydech. Za chwilę odbędziesz niezwykłą podróż. Spotkasz się z samym sobą i odkryjesz prawdę o sobie. Ta wizualizacja pozwoli ci dostrzec, jakie wartości są dla ciebie najważniejsze i jak chcesz, by wyglądało twoje życie. Ale nie spiesz się zupełnie. Pozwól, by obrazy pojawiały się same. Nie oceniaj ich. Po prostu je obserwuj i słuchaj. Twój umysł sam ci wszystko pokaże. Zaufaj mu. Wyobraź sobie, że znajdujesz się w pięknym, jasnym pomieszczeniu. Atmosfera jest spokojna. Rozglądasz się i widzisz znajome twarze. Twoją rodzinę, przyjaciół, współpracowników, ludzi, których spotykałeś w życiu.
Każdy z nich jest tutaj, ponieważ miałeś, miałaś na niego wpływ. To uroczystość. Są kwiaty. Każdy jest elegancko ubrany. To uroczystość poświęcona tobie. To twój własny pogrzeb, ale spokojnie. Teraz nie czujesz smutku ani strachu. Wszyscy ci ludzie przyszli tutaj dla ciebie, by uczcić twoją osobę. Byłeś, byłaś dla nich ważna, ważny. Z różnych powodów. Siadasz w ostatniej ławce i z zaciekawieniem przyglądasz się ceremonii. Okazuje się, że będzie kilkoro mówców. Każdy z nich chce powiedzieć kilka szczerych zdań o tobie. Pierwsza osoba zabiera głos. To ktoś, kto znał cię najlepiej. Może członek rodziny, może twój przyjaciel. Zastanów się dobrze, co chciałabyś usłyszeć. Jaką osobą chcesz być w jej słowach? Co o tobie mówi?
Jakie wartości reprezentowałaś, reprezentowałeś w swoim życiu? Co było dla ciebie najważniejsze? Jak chciałabyś, by postrzegali twój charakter? O jakich twoich osiągnięciach i czynach chcesz, by pamiętali? Zastanów się, co chciałabyś usłyszeć. Teraz wstaje ktoś, kto cię znał w innej roli. Może w pracy, może w społeczności jakiegoś klubu czy organizacji, w której brałaś czynny udział. Jak opisuje twoje życie? Co było twoją siłą? Jakie wartości reprezentowałaś, reprezentowałeś?
Jak cię zapamiętają? Co było dla ciebie ważne na co dzień? Wreszcie wstaje ktoś, kogo może nawet nie spodziewałeś, nie spodziewałaś się tutaj zobaczyć. To ktoś, komu pomogłaś. Być może drobnym gestem, może słowem, może decyzją czy dobrą radą. Co mówi o tobie? Jaki wpływ miałeś na jego życie? Jakie wartości w tobie dostrzegał?
Powoli wróć do swojego naturalnego oddechu. Weź głęboki wdech i spokojny wydech. Poczuj swoje ciało. Poczuj jego ciężar i to, jak kontaktuje się z podłożem. Poczuj, że jesteś tu i teraz. Może coś cię zaskoczyło, a może to dokładnie to, czego się spodziewałeś. W każdej sytuacji to jest twoja prawda. Zadaj sobie teraz jedno pytanie. Czy wartości, które usłyszałeś, są tymi, którymi kierujesz się na co dzień? Czy może chciałbyś coś zmienić?
Czy dbasz swoimi czynami, by właśnie tak o tobie mówiono? Czy twoje decyzje wynikają z wartości, o których przed chwilą usłyszałaś? Ta podróż mogła pokazać ci coś ważnego. Może już potwierdziła, że jesteś na dobrej drodze. A może pokazała, że w głębi serca pragniesz czegoś więcej. Że twoje życie może być jeszcze bardziej prawdziwe. Jeszcze bardziej zgodne z tym, co jest dla ciebie najważniejsze. Teraz masz tą wiedzę. Nie pozwól jej zniknąć. Możesz zapisać swoje przemyślenia. Możesz zastanowić się, co możesz zrobić dziś, by żyć bardziej zgodnie ze swoimi wartościami. Zasubskrybuj kanał, by nie ominęły Cię kolejne medytacje. Dziękuję, że tu byłeś. Do zobaczenia w kolejnej medytacji.